No, dla mnie ten kebab był dobry, a ty, Wojek, co sądzisz? No, tak jak powiedziałeś, ten, ten kebab był dobry. Domofonem zadzwonić do kogoś.
trzy R R.
Się spytamy, czy kurwa lodówka u niego jest.
Siema. X Łukasz.
E, a co byście zrobili?
Siema. R P dwadzieścia jeden.
<laughs> Robicie mamie minetkę, a ona wam spierła.
Witam serdecznie jeszcze raz. Otworzyłem właśnie Red Bullka. Dzisiaj plan jest taki: przetestować nowego kepsa, a potem nie wiem co. Jak coś pracuję w tym kepsie i ci nasrałem do niego. Dobra, masz bana na dwie minuty. Pojedziemy tam rowerkiem, także może od razu po tym spalimy te kalorie. Ja generalnie nie przepadam za kebabami. Taki jest minus tego, że czasem mam ochotę zjeść kebaba, oczywiście, ale nie jestem jakoś fanem. Ja najlepszego kebaba, jakiego jadłem, top jeden był w Grecji, na Zakyntosie, z prawdziwym cacyki, takim kurwa gęsty i zajebisty kurczak grillowany i świeże warzywa do tego, no to była mm, petarda. Pita gyros tak zwany. I pita właśnie była taka gruba i ona tak, tak zawinięta, no kurwa jadłem ze trzy dziennie, nie? Bo to było lekko strawne, to nie było takie, że najebane tam sosu i tak dalej. Warzywka, kurczaczek, muala, pokczampula tam było. A drugi to był w Berlinie od Turka. To jest Candy Dog. Chciałbym mieć z tobą pieska.
Chciałbym mieć z tobą razem wychodzić na spacer z nim, bo ty
Tylko że to jest... To Igor robił i miał dobry pomysł, ale no tu się rozjeżdża beat, nie?
to ta odpowiednia. Nigdy nie poznałem takiej jak ty. Chciałbym mieć z tobą pieska.
To jest najlepszy, to jest najlepszy. Oops, I did Luna again.
Ayo man, Igorro on the beat.
Igor on the beat.
Luna oświetla mi twarz, kiedy jadę centrum miasta. Nie kłam, że mnie znasz, bo ja siebie to nie znam sam. Wiem, że to źle, ale chuj to. Żyjmy szybko, żyć i tak będziemy krótko. W miejscu, gdzie powietrze po brzegi wypchane trutką, mijam młodego żula na zmianę ze starą kurwą. W miejscu, gdzie kroki stawia mi się trudno, bo nie jestem pewien, co za rogiem czeka. I właśnie to niepewne jutro już dzisiaj potrafi przygnębić człowieka.
Jeszcze jeszcze rozjeżdża, jeszcze to jest.
Ayo man, Igorro on the beat.
<laughs> To jest to.
Cały na czarno jak klecha wybijam na teren.
Słuchajcie tego, nie? Gościu wczoraj do mnie pisze tak. O dwudziestej trzeciej. Siema stary, potrzebuję twojej pomocy. Ogólnie jest taka sytuacja, że wybraliśmy się z ziomem do McDonalda i mamy rezerwę, bo wydaliśmy całe siano na Maćka, haha. I nie mamy za co wrócić do domku z powrotem. Byłbyś w stanie pomóc jakimś bliczkiem? Liczę na wyrozumiałość, mordzia. Pozdro. Nic mu nie odpisałem, tylko zignorowałem to. On łapka w górę. Za pół godziny pisze tak. Czekam na odpowiedź, stary, miłego wieczoru. Jeszcze raz sorry, że przeszkadzam o tej porze z taką sytuacją. <laughs> Ignor. piętnaście minut potem, łapka. Dałbyś radę pomóc byku, bo stoimy sześćdziesiąt kilometrów od wioski i nie mam za co wrócić. Zachciało się maka jeść. Uśmiechnięca się buźka, łapka w górę. Zaraz znowu łapka w górę. Odezwij się jak coś. Pójdź po północy. I o ósmej. Łapka w górę. Odpisz stary. <laughs> Napisałem, co tam? <laughs> Co tam? I znowu piszę. I to ja jestem <laughs> chory, ja tak akurat przy tym gościu coś normalny fanka. Byłbyś w stanie pomóc bliczkiem na powrót do domku, żeby zalać furę? Głupio pytać trochę. Pospaliśmy w furce z ziomkiem, a nadal nie mamy floty, żeby zatankować autko. Życzę miłego dzionka. <laughs> Zaraz znowu łapka w górę. Liczę na wyrozumiałe, bo nie chcę przy tym, daj mi, daj mi konkretną odpowiedź, bo głupio mi pisać jest na ten temat. <laughs> Mam ochotę go zwyzywać, ale żebyście kurwy z... <laughs> żebyście z buta wrócili te sześćdziesiąt kilometrów. <laughs> Kurwo, no, nie będę go obrażał. Zachciało nam się na Maćka <laughs> sześćdziesiąt kilometrów. Skurwysyny. A pamiętacie tego wariata, co powiedział, że mnie ogląda y, od kilku lat już i wczoraj wam o tym mówiłem. To przeczytam wam wszystko dzisiaj. Też mnie rozjebał. Tryby mi wyjebało. O jest. Cześć, jestem twoim starym i stałym widzem. Oglądam ciebie już bardzo długo. Zawsze chciałem mieć jakiś komputer, ale nie mam nawet żadnego. Czy byłaby szansa dostać od ciebie jakiś stary, nowy komputer albo jakieś części stare lub nowe do niego, ale żeby już coś było. Pozdro. Patrzę, dwóch obserwatorów. Nowość na Instagramie, to jego konto. Więc pytam go, a jaki masz nick na Twitchu, kolego? A on, ale twoje nutki zacząłem słuchać, odkąd wyszła Luna, Jasper, aha. Oglądam ciebie bez konta. Ignor. A to jak, Olsza, da radę coś załatwić? Podbił tą swoją wiadomość. Tam taka emoji bez twarzy z samymi oczami i znak zapytania. Ignor. I za dwie godziny znowu piszę znak zapytania. Napisałem tak, daj paczkomat, bo już mnie wkurwił, no. I nasram tej kurwie do paczki. I naszczam do butelki. Napisałem tak, daj paczkomat. Wysłał adres paczkomatu. Serio, stary? Ja ciele. <laughs> Jeszcze mail i numer. I wysłał mail, numer. Dzięki, Olsza. <laughs> Skurwysyn jeszcze nie wie. Pierdolony przygłupy. Ciekawe, czy ogląda. Jak ogląda, to, to napisze do mnie teraz. Nie, wysyłaj mi gówna w paczce. Czy te dzieci są teraz takie przygłupie? Mi to by było wstyd. Nigdy w życiu nie, nie napisałem do nikogo tak, żeby mi wysłał kurwa komputer. Oni piszą do każdego, wiesz o co chodzi. Jestem twoim stałym widzem nowego konta, bo wstyd oczywiście jest normalnego.
Ale jakbym był chory. Mam takie w nosie, jakbym kurwa miał katar jakiś taki potężny. Czy może ja mam pierdolony? Ale ja się nie szczerze, to nie umrę na niego. Bo za pierwszym razem, ja pierdolę, pamiętam, jak, pier- jak przechodziłem pierwszy i jedyny raz
Ja myślałem, że nie istnieje, co nie? W ogóle. Trzeba od tego zacząć. Dopóki na niego nie zachorowałem. I dwa tygodnie byłem tak kurwa chory, ale to tak przejebanie chory, że nie zdajecie sobie z tego sprawy. I minęły dwa tygodnie i był koncert Chillwagonu. No i już kurwa, już byłem zdrowy, zrobiłem sobie testy, zajebiście się czułem. Pojechałem na koncert do Kielc i pojechałem do hotelu o nazwie, nie, coś tam z królikiem było. I kurwa, jeszcze się tak pociłem i byłem taki jeszcze taki kurwa, takie dziwne takie uczucie, nie? Ale już nie byłem chory. I wstaję rano, otwieram okno w tym hotelu i słyszę, jak w króliczej norze obok się pierdolą. I to tak ostro. Ostro z pół godziny i kurwa chłop babę jebał. Ale se wtedy zwaliłem konia. Wczoraj to najpierw czytałem. Serio dajesz radę walić konia do odgłosów ruchania? A wy nie? <laughs> Jak dla mnie dźwięki są ważniejsze niż wygląd. Ciekawe jak jęczy głucho nie ma, jak nie słyszysz pewnie jakby ruchał osła. <laughs> Nie wiem, jak brzmi osioł, jak się go rucha. Ale nie jestem od wczoraj w internecie i taki filmik już widziałem. I tak, dziwnie, dziwne dźwięki wydaje. No bo jest taka stronka, co wam mówiłem.
<laughs> O czym my rozmawiamy, kurwa? O, przed testem kebaba obejrzymy test kebaba, żeby wiedzieć, kurwa, co mówić na teście kebaba.
Przygotowałem na dzisiaj cztery kebaby i cztery.
Nie mam swojego Mualana, ale zaraz wezmę tego. A może Andrzejek na Olszamę?
No siema. Ale nie będę ich nagrywał. Nagram ziemię. Dzień dobry. To jest ten nowy kebab, tak? Ten świeżo otwarty. Tak, Lavash Craft Kebab, dobra. Tak. Yy, poprosiłbym rollo duże, yy, mięso mieszane, sos mieszany i ayran do tego. I do tego jeszcze bym poprosił podwójne espresso. Tak, to ja jestem nowym książulem. Najlepszy kebab w Płocku. Wydaje mi się, że Hakiri na Podolszycach albo mister Gyros na Boryszewskiej. No, będzie pokczampula czy Sans Game Mule. Ayran. Zobaczymy ayran najpierw, bo jestem fanem ayrana.
Siema.
Makew jeden.
Świe- średniawa. Mało przyprawiony. Mało przyprawiony, rzadki. Tak, to jest duży. No co, dobry czy niedobry? Takie mało chrupiące to mięso, ale jest dziesiąta rano, może jeszcze się dobrze nie upiekło. Mm. Jako że nie jadłem dzisiaj nic od rana, to jest dobre, warzywka są świeże, kapusta nie jest taka, o patrzcie, tak wam pokażę. Kapusta nie jest taka gorąca, jak wiecie, w niektórych kebabach. Jest świeży pomidorek, świeża cebulka czerwona, dobry lawasz jest. Ayran to nie jest zwykły jogurt naturalny, dają do tego jakieś przyprawy, no on na tym polega. Ayran polega na tym, że z jogurtu robisz przyprawiony jogurt. Muala. Zjem całego i wam powiem, bo tu jeszcze są warzywka, do których nie dotarłem. Mm, no dobry jest, dobry. siedem na dziesięć bym mu dał. Ten kebab kosztował trzydzieści złotych, duży. Trzeba było dopłacić za mięso mieszane złotówkę, czyli trzydzieści jeden. I do tego ayran za osiem. Niżej, niżej niż mister Gyros. mister Gyros jest póki co top jeden dla mnie. Tak, to jest duży. A ten ayran za osiem to nie polecam go. Chujowy jest. Nie ma w ogóle przypraw w sobie. No ale ja rozumiem cenę, bo to jest w Mostach. Co by nie było, to chujowa ta galeria, ale to galeria jednak. Mm-mm. Nie jest lepszy niż Hakari. Jakieś glutki w tym pływają, kurwa. Mięso dobre. Nie jest pasztet. To nie jest kula paszteciula. Mm, nie oceniam espresso, bo jeszcze go nie jadłem. Nie no, daję im pokczampulę, ale to lepiej zjeść mister Gyrosa albo Hakari. Ale tutaj w tym obrębie najlepszy na pewno. Kebab Rudego lepszy by był? Nie wiem, nie jadłem tam. Nie wiem, czy byłby lepszy.
Ubierz, ubierz fake nos i inne okulary i nagrywaj drugie reakcje jak Wojek Książula i to pod olszoty będzie dobrze zmontowane. No dla mnie ten kebab był dobry, a ty Wojek co sądzisz? No, tak jak powiedziałeś, ten, ten kebab był dobry. No dla mnie trochę, trochę za ostry. No tak jak powiedziałeś, trochę za ostry ten kebab. Za tydzień stestujemy, chociaż no co do zatestu, ja już tam jadłem. Pojedziemy do tego, obok Kauflanda. To jest miejsce, które polecam. Jest taka budka z kurczakami z rożna, wiecie o co chodzi. Tam z tego kurczaka z rożna zdejmują to mięso z tego łódka i pakują to właśnie do tortilli i dają świeże warzywka, świeżego pomidorka, ogóreczka i sosik czosnkowy, który jest zrobiony przez nich na
Siema.
Sajo otworzyli.
miejscu. Petarda. Jak ocenka kebaba? No mówiłem,
Siema.
I mister X podkreślenie X.
generalnie są lepsze w Płocku, ale tutaj to jakby w obrębie te dwa najlepsze kebaby w Płocku są na Podolszycach, północnych i południowych, a tutaj nie ma takiego dobrego kebaba.
Siema.
No siedem na dziesięć mu dałem. Minus jeden za cenę, bo kurwa kosztowało ile? czterdzieści złotych chyba. trzydzieści jeden złotych za, za dużego kebaba, który tak naprawdę nie jest duży. Czy duży jest Płock? No duży nawet jest, kurwa. Ile ma mieszkańców Płock? Ze sto trzydzieści tysięcy? Pokczampulę daję dla tego kebaba. No Hakari i mister Gyros to moje ulubione. W mister Gyrosie mięso kurczak. Od tego. Przepraszam, może pani napompuje koła. Gdzie ona? Że ona ledwo jechała. A, dobra, <laughs> to niech jedzie. Nie wiadomo, czy to pan czy pani, właśnie może zmisgenderowałem. Może to było ono, ono. Co teraz? Agentu. Nowu agentu. Siema! Siema! I spać, widzisz? Moi widzowie jeżdżą betą, kurwa. Ale się wjebał w ten, <laughs> ale się wjebał w ten, ten rów. Beta? Nie ma już bety. Beta była kiedyś. Kurwa, ale się nawpierdalałem tym kebabem.
Siema.
Kop.
Siema. Siema, możecie. Trzymajcie się. Ja pierdolę, siema event w I R L już kurwa drugi raz. Igorro X moment. Dobra, no i generalnie rzecz biorąc, kula pokczampula dla tego kebaba. Siemano! Kurwa, siema event dzisiaj jest. Teraz ja muszę do kogoś powiedzieć siema.
K.
Dobra, do tej babki powiem siema. Siemano! Ja pierdolę. Dobra, teraz
Siema.
K cztery S P trzy R R R.
idziemy jeszcze do, do domofonem zadzwonić do kogoś. Się spytamy, czy kurwa
Siema.
X Judasz, M R Dexu.
lodówka u niego jest. Kurwa, klatki po schodach, nie zdążę uciec. Może być takie klatki, że nie trzeba po schodach wchodzić. Ej, chciałbym zrobić tego pranka, że daję, daję jakiejś babce kamerę i się jej pytam, czy mnie nagra
Siema. Siema. Siema.
Tomek już.
dla mamy. <laughs> Ale ciężko z plecakiem to zrobić. I jak mnie nagrywa, to ten, to robię jakieś głupie rzeczy. Kebab muala, pokczampula mu dałem. siedem na dziesięć. siedem na dziesięć i minus jeden ocena za cenę,
Siema.
Jaki podkre...
bo niby duży ten kebab, a chuja tam nie był taki duży tak naprawdę. O!
Kurwa. Kurwa, schodzi on czy nie? Ja będę czekał, aż pójdą stamtąd przecież, kurwa, bo to... Chciałem zrobić pranka. <laughs> Czy chodzi panu lodówka? Ja pierdolę, a co chciała? O kurwa, tu daszek jest. W remoncie. Nie, dobra, cykam, cykam się. Muszę wziąć Andrzejka do tego, z kolegami jesteśmy mocniejsi. Ja się boję na przykład operację oczów zrobić. To jest tragedia dla mnie. Jak pomyślę, że mógłbym nie widzieć. To jest chyba naj, jedno, jedno najgorsze, najgorsze kalectwo. Możesz żyć bez nóg. Co prawda będziesz wkurwiony wtedy na cały świat i będziesz widział snajperów w każdej grze komputerowej. Ale będziesz żył, kurwa. Bez rąk tak samo. Bez słuchu tak samo.
Siema.
Bez mowy tak samo.
T W Hubi.
Bez smaku węchu tak samo. Ale kurwa bez wzroku? Większa jest szansa, że umrzesz na tym rowerze, no to akurat jest wysoka szansa. Nie pozwolą ci zrobić biznesu tak, żebyś nie widział po ich operation. A co im zrobię, jak nie będę widział już, kurwa? Napiszę posta na Twitterze, nie widząc. <laughs> Jedyne co bym zrobił, gdzieś bym wyszedł na ulicę, złapał taksówkę, powiedział zawieź mnie na most i bym pierdolał na główkę tam. To jedyne co, to jedyne co bym mógł zrobić. Rób sobie operację i jebać tą operację. Ale teraz chociaż mogę zdjąć na lizanie patelni. Ja i tak zdejmuję i jadę węchem. Węchem i smakiem. I słuchem. Wtedy jest sto procent doznań. E, zrobilibyście minetkę babie, jakby miała okres? E, a co byście
Siema.
R T dwadzieścia jeden.
zrobili? <laughs> Robicie babie minetkę, ona wam pierła. Jak kobitka piernie, to pachnie. Oj, powiem ci, że niektóre to walą takie bony. Gorzej niż pies. Gorzej niż pies srają. Bo one wstrzymują to, kurwa, to się tam kumuluje, kotłuje się. Potem jak jebnie, to z grubej rury, kurwa. Siemano! Kurwa, ale siema event dzisiaj. Wystarczy się przejechać po osiedlu i same siemy się farbią. O, a tu otworzyli nowy kebab, to jest dobra historia.
Siema.
Wegdarkę.
Jak, jak się nazywa? L coś tam, Royal Kebab Max,
Siema.
B zero trzy podkreślenie.
coś takiego, nie? A tutaj niedaleko jest taka szkoła Economic, nie Economic, kurwa, Elektryk, sorry. I idziemy go zobaczyć właśnie. I oni pisali takie, <laughs> takie opinie, kurwa, że ten kebab miał jeden zero przez pierwszy dzień. O, Lexus B D Kebab. Wygląda okropnie, kurwa, i w środku, i na zewnątrz. Jak ktoś tu je, to jest niezłym desperatem. Dawaj test? Nie no, jadłem przed chwilą kebaba. Teraz tydzień muszę, kurwa, tydzień cooldownu jest na jedzenie kebsa. Wygląda jak kebab typu mały cztery złote. To jest kebab typu, co kiedyś mi opowiadałeś, co kupowałeś
Siema.
pięćdziesiąt dziewięć sub.
właśnie, kurwa, małego kebaba za cztery złote, a potem ty się strułeś im. To, to właśnie on tak wygląda, jakbym miał go zjeść i zaraz
Siema.
Prezes Sanu.
wysrać. W formie ciekłej. Witam serdecznie znowu, moi mili. Andrzejek, chciałem, żebyś ze mną pojechał zrobić test kebaba nowego, ale kurwa zachlałeś wczoraj ryj, żulu. Dobra, robimy opening tego.
Kreślenie dwadzieścia cztery, Exo podkreślenie.
Paczki od Zilla Mob. Co my tu mamy? Kurwa, ale paka ty. Czekajcie, zrobię fotkę na social media. Jest takie coś. Pop, Pop M, Zilla Mob. Rozmiar M? To chyba dla Andrzejka.
Gentle Blend podkreślenie.
A nie, to dla Arbuza. Rozmiar L i rozmiar X L. Kurwa, dla wszystkich. Zilla Mob X L. O kurwa, ta jaka zajebista. Ta wygląda, jakby świeciła w ciemności. O kurwa, bo to jest magazyn. Magazyn Pop M. Jak kiedyś był ślizg. No i jeszcze jedna. Zilla Mob. Tą założę na siebie.
Ale
Siema.
Ozzy podkreślenie dziewięćdziesiąt osiem.
zrobię najpierw kurwa fotkę na Instagrama, tak. Zilla Mob, never disappoint. Ale że spodenek mi nie dał?
Siema.
Arnoldo podkreślenie ala podkreślenie mas.
Kurwa, gdzie są spodenki? Ja nie widziałem, jak Stano zaorał, ale Karolina wczoraj to oglądała do obiadu i... A ja grałem w FIFA i słuchałem sobie w tle, no nieźle, zaorał. Widziałem to.
Siema.
Tekelelo.
To jest ten, I'm Ronnie Coleman. To mnie zawsze rozpierdalało w chatach. Cztery fotele obok siebie, kurwa. Jest! Dobra. <laughs> dziesięć lat temu, kurwa. Chłop dziesięć lat trenuje, a ma sylwetkę przeciętnego dziadka, co dojeżdża do roboty rowerem.
Hi, I'm Ronnie Coleman.
<laughs> Kto to wysłał? <laughs> Ja pierdolę.
Ej, wszyscy mówią mi, że te czwóreczki Red Cementy to są jakieś fejury.
Anusiak to jest.
I- Ale ja wam powiem, tu wszystko od razu odchodzi, więc jak to może być fake? Toebox też od razu odchodzi. I dużo ludzi się pyta, czemu tu nie ma znaczka Jordan. Jordan na znaczku robił wsada, prawda? To są najnowsze buty, a jak Jordan robił wsada, to przecież jeszcze grał w N B A, a teraz nie gra w N B A, bo ma emeryturę. To ten znaczek Jordana poszedł na emeryturę. Dziękuję.
<laughs>
Jo, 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 jo. Od piwa kurwa nikt jeszcze nie umarł.
Rel. Co jest? Ale kurwa, to jest jakieś przerobione w Photoshopie, człowieku. Czy tak nie wygląda? O kurwa, to jest przejebane ćwiczenie. Nie wiem, czy ono jest w ogóle, kurwa, zdrowe. Wygląda, jakby było tak kontuzjogenne, że chuj. On się podpiera, no ale tak trzeba chyba robić. No on dochodzi, on wygląda jakby dzi- <laughs> dzi- ja pierdolę. Nie przejdzie mi to przez gardło. <laughs> Jakby podniecał się strasznie tym, że trenuje. A to kurwa? <laughs> To może być niezłe. W in the chat. W czy L ta nuta.
Nie wiesz, gdzie pomocy szukać. Czy to już koniec, za Michały cię dojadą?
Try, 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 cat. O, to jest mój ulubiony filmik.
Dawajcie obserwującego na jego Twista, najlepszego Twistera na świecie, nie ma lepszego.
To jest mój ulubiony filmik Natka. O, Kamires!
<laughs> Kamiry.
Oceniajcie, nie, nie oceniajcie, tylko obserwujcie jego. Macie tu jego nick. To jest bardzo fajny streamer, ma jak widać dużo, dużo widzów, więc wbijajcie do niego. Pliska.
Racja. Dzięki za oglądanko dzisiaj i do zobaczenia jutro. Dzięki za subskrypcję, za wszystkie siemy, co odebraliście, yy, za donacje i za to, że kurwa <laughs> wspieracie Natka.